Cześć, witajcie, z tej strony DiaVoll, a to jest pierwszy lub kolejny, w zależności od tego, jakie wrzucę, odcinek z serwera Mineplex. W tej chwili gramy w Survival Gamesy. Ja będę grał jako Axman. Myślę, że to będzie jednak drugi odcinek, więc zasady tłumaczyłem w pierwszym. No i co, będzie się zaczynać. Pobiegniemy na środek, potem postaram się nie pobiec na Chinatown, dlatego że jest głupie, no właśnie tam nie chcę biec, chcę biec w drugą stronę. Czyli prosto tam przed siebie po prostu i będzie dobrze. Bo jak pobiegnę na Chinatown, to raczej mi nie wyjdzie, że tak powiem. No, to już żem pobiegł, nie na Chinatown. Wszystkie są przecież Chinatown. Nie ogarnąłem po prostu tego. To jest mapa Chinatown. Myślałem, że to jest ta druga, a to jest Chinatown, niestety. Chociaż tu są takie rozdzielenia, więc pobiegnę w tą stronę, ktoś tam pewnie pobiegnie w drugą. Właściwie pobiegł w drugą. No więc ja pobiegnę sobie tu. I tutaj mamy świątynię, więc świątynia ma kilka chestów w sobie. Spoko jest to. Zawsze tam coś. Tu jest chest? Nie, tu nie ma chesta. Nie, tu nie ma chesta, ale jest enchanting table, więc też okej. Dobrze wiedzieć. Gracz? Nie, nie gracz. Myślałem, że tam jakiś gracz się szlaja. A ja bym wolał zostać tu sam. No, chyba jednak się ktoś tu już był. Warning cave. No to jest parkour do enchanting table, tylko że to bez sensu. No i co, chyba nie powiecie mi, że tylko tyle skrzynek tu jest i nic więcej kompletnie. No dobra, jest skrzynek. Łuk i czapka, jakbym nie miał już czapki. Dobra, wejdźmy tu, a raczej tak. Skrzynia. Frost! Jak miło! No świetnie. A raczej nie, nie świetnie, fatalnie. Bo nic nie zdobyłem. To będzie taka czyściusieńka runda, w której nic nie mam, naprawdę? O, tam widzę czysto.
Tylko czy ja do niego dopłynę w ogóle? Nie no, Frost mnie tak szybko znowu nie złapie. O, jedzonko. O, ironia. No wow. Nic kompletnie nie mam. Zero. Mam tylko zbrojkę. Górę, no tylko górę. Tak. Dobra, to popłyńmy na tamten statek. Na tamtym statku powinny być dwa chesty. Ojej. No i co? Tyle chyba, nie? Jak tego statku nie zlutuję przed Frostem, no to mam przesrane. O, już Frost idzie. No świetnie. Czyli płyniemy prosto do Frostu. Dopóki nie wejdzie na statek, no to jeszcze jakiś tam czas mamy, ale jak już statek ogarnie, to już jest po nas. Nie, tu nie ma chesta, tu jest chest. Oby w nim coś było, jakaś siekiera. Nie, Gold Sword. Dobra, może być Gold Sword. Tu jest podziemia tego statku, czy nie? Chyba nie. Nie ma. Dobrze. Ale już mamy broń i trzy hełmy. I kolejną skrzynię, tylko czy my się tu dostaniemy? Tak, dostaniemy się dobrze. Już się bałem, że się nie dostaniemy. No i lepszy hełm, no co innego jak hełm mamy tu dostać. Supply drop, spoko. To jest śnieg, to jest śnieg. Fuck. A no tak, bo w tamtym kierunku jest spawn. Tu nikogo nie ma kompletnie. Tylko że tam są chesty. Super. Skierujmy się tu. O, tam już widzę skrzynię kolejną. Ale to też jest Frost. Czyli gdzie my się... No, tam się mamy udać. Czy jak w ogóle? Nie wiem. Nie rozumiem już, jak to jest tu poukładane. O ile jest poukładane. Tak, tu już ktoś był, więc spoko. Tu już sobie poszliśmy. Ale mosty są na górze, a ja jestem w wodzie cały czas. Praktycznie. No tak, jestem w wodzie. Znowu. A, przecież liście mogę niszczyć. Jestem geniuszem. Nie zapomniałem o tym całkiem. Przecież liście się da niszczyć. No i zniszczymy trochę liści, wydostaniemy się może. Mam nadzieję. Bo to by było spoko. O, dupkę.
Przylagowało. O, tam już kogoś widzę, ucieka przed Frostem. No, niech nie ucieknie. Tak powiem. Przeskoczę? Nie. Nie, nie, nie. Ale tu się da tak wyskoczyć, bo już otarłem się o ten blok. I muszę tak wyskoczyć niestety, no właśnie. Ej, no nie będę przecież miecza niszczył, mam 32 użycia. Ludzie. Jak tu się dostać? No raczej się nie podsadzę. Spróbujmy tu. Nie. Drewno mogę zniszczyć? Chyba nie. Na pewno nie, bo to już by było przewaga. Crafting table. Aha, no tu jest most, spoko. Mi to pasuje. Teraz już się przedostaniemy. Kolejne przycięcie. Nie wiadomo, nie wiem w sumie czym spowodowane. Nie powinno się przycinać w ogóle. No ale dobra. Wyszliśmy. Ojej. Już naprawdę tu. No nie przejdziemy, nie. Możemy jedynie liczyć na to, że tutaj coś znajdziemy. Chociaż też wątpię, bo to już jest za blisko spawna. Z tego co pamiętam. No, zdecydowanie za blisko. Tu już jest pewnie wszystko opędzlowane, co się tylko dało. Tu idzie freeze. Tak, tu idzie freeze. Czyli my się musimy udać tam. Tak. No to już wszystko wiem. Połowa wszystkiego, można powiedzieć. Musimy biec, no bo co? Musimy być jak najszybciej po drugiej stronie. Jeszcze w ogóle nikogo nie zabiliśmy. Jesteśmy siódmą bodajże osobą, która żyje. Tu jeszcze nikt nie był. No naprawdę. Jakieś skrzynki? Nie. Trapdoor. Co nam ten trapdoor daje? Jakiś guzik? Ależ nie. No dobra. Nie pogardzę. Z drugiej strony jesteśmy już przy samym spawnie, to nie jest dobrze. Już tam ktoś buszuje nam na dole. Bum. Tu coś jest? Nie. To już wszystkie drzwi pootwierane, to już nie ma co nawet iść. No i co? Musimy iść na spawna się bić. Koleś ma złoty ten, złoty gear. Chociaż może jakbyśmy go od tyłu wzięli. Może wtedy... O, już Iron Sword. No, świetnie.
Tam jest jakiś koleś, możemy go może zdjąć. My kucamy, nie powinien nas w ogóle zauważyć. Chociaż teraz już tak. Może? Może się uda. Nie, nie uda się. <laughs> No nic. Zagrajmy jeszcze jednego. No. Miejmy nadzieję, że cokolwiek na początek zdobędziemy i że nie będzie już tak nudno, bo trochę teraz było, że tak powiem, nudno. Gdybym miał tego Iron Axa, co on miał, to bym miał dokładnie to samo, co miecz ironowy, bo jestem Axemanem. No. Brawler ma dodatkowe odepchnięcia, Archer ma łuk i strzałę na początek. No, tutaj są pakiety ultra. No, to jest mapa trudna, nie lubię jej, nie ze względu na to, że jest trudna, tylko jej głupie ułożenie. No, bierz mi tego sworda, świetnie. Dobrze jest, mamy sworda. To jest mój chest. Dokładnie. Ten też należał do mnie. Koleś ma Goldaxa. Niedobrze. Bo on też może być Axemanem. Iron Sword. Chyba żartujecie. Iron Axe. Gold Axe. Co mówię, Iron. Chciałbym. Bardzo bym chciał. Mam czapeczkę. TNT. No i znowu mam klątwę wielkich czapek. Sword. Dobra, jak mi się jeden zniszczy, to mi się drugi przyda. Chociaż wolałbym mieć w ogóle całkowicie inne wyposażenie. Nie takie gówniaki. No właśnie, wooden axe. O, mushroom stew. No to jest dobre, dlatego że to jest króciutki golden apple. O, no tu już było trochę lepiej. No, patyk mamy. Jeszcze jeden iron i jesteśmy po prostu ustawieni. Może? Może? Dobra, nie wyczyścili chestów.
Tutaj wyczyścili? Tak, ale tam nie. Tego chesta koło bramy właśnie. A tam jest kolejny. Nie, wyczyścili. Wow. No, otwórz to. Kurde, to się pieprze. Tu już chyba wszystkie poczyścili. No właśnie. No i tego ja zdjąłem, dokładnie. W domku już ktoś był? Nie, jeszcze nikogo tu nie było. I tu jest chest. A nie crafting. O, tak, jesteśmy uratowani. Mamy tego Iron Sworda praktycznie. No tak, mamy Iron Sworda. Jesteśmy po prostu w domu, nie? Dzięki, Axmanie, dzięki. Idziemy teraz zabijać na spawna. Nikt nas już nie powstrzyma, a my, no tak, nie mamy chesta. Musiałbym jeszcze skądś załatwić tego chesta. Idę tam kolesia zabić. Bo on ma chesta. Tak, on ma chesta. Chyba że teraz ma jakiś lepszy miecz. Dużo. Dawaj, chodź tu. Gnido. Ej, no nie ma teamowania, śmiecie pieprzone. Teama sobie zrobiłem. No i to jest koniec. Teamy to jest po prostu udręka na tych mapach. To jest tak chamskie. Kolesie w ostatniej chwili się steamują i a, no sorry, jesteśmy teamem, zabijamy cię dlatego, że tak. Spróbujmy jeszcze raz. Ostatni już. Do trzech razy sztuka, nie? Nie mówię nawet o wygranej, tylko to, żeby jakiś tam EQ mieć i przeżyć trochę. No. Bo to wygrana, dwa razy mi się udało w sumie wygrać na tych serwerach. No. Tego kolesia bym na luzie zabił, gdyby nie jego kolega z Axman z tym, z Ironowym Axem. Bo mi zadawał obrażenia tak jak z Iron Sworda, no to właśnie. Zresztą ja też takie zadawałem, więc no nie mam co płakać w sumie. Axman to jest dobra postać, nie powiem. No, oni wszyscy tu polecą, ja polecę sobie w tył teraz. Nie dam się tak zrobić. Teraz te wszystkie chesty po drodze, jeśli trafię, trafiłem, są moje. No już tu ktoś idzie, no. A, do wody wpadłem, nie chciałem wpadać. Dobra, ale mamy Wooden Sworda, tak?
No, Wooden Swordem, tak jak to można nazwać Wooden Swordem. No trudno, że nic nie masz, kolego, ale zabiję cię, no. Widzisz, dlatego, że mi dajesz golda. <laughs> Tu chyba żadnego chesta nie ma. No, chyba, że tu. Nie, nie ma. A, już mam połowę tylko mojego aksa. Tu kiedyś utknąłem. Boże, jaki byłem wtedy głupi. Utknę znowu, ale co tam. Tu są dwa chesty, dokładnie. Już się opłacało, bo mamy Stone Sworda. No, równowartość Stone Sworda, można powiedzieć. I gdzie tu jest drugi chest? Zawsze są dwa. Enchanter. O, jak fajnie. Jakbym miał miecz, to bym enchantował, tylko że nie mam miecza. No nie mówcie, że była tylko jedna skrzynia, bo mi się nie opłaca wtedy tu być. Bo ja tu utknę na dłuższy czas, zakładam. Ej, no bez jaj. No chyba tylko ta jest. Ach, cholerka. Niedobrze, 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 ale mamy już lepszą siekierę. Właściwie mamy Stone Sworda. Teraz wyjdziemy stąd, o ile wyjdziemy za pierwszym razem. Nie jestem w ogóle wyskilowany w parkurze. Tu mam zawsze problemy, bo zahaczam o tamten blok głową. O tym mówiłem. Dokładnie o tym mówiłem. Na razie nikt tam nie ma raczej lepszych rzeczy z tego co widzę. Same goldy i woody. No więc nie jest tak źle. O, przylagowało. Dobra. Tu spokojnie. Naprawdę? No bez jaj. Na ile tu znowu utknę teraz? Nie będę na razie żarł, bo mi się nie opłaci. Ale kto wymyślił tak durnego parkura? Po prostu ten ktoś jest geniuszem zła. Dobra. Jesteśmy na zewnątrz. No, tym razem mi poszło, muszę wam powiedzieć, dużo, dużo szybciej. Już mam pierwszego targeta. Chyba że skoczę do wody. Skoczę. Mistrz parkura. No, co mnie bijesz? Chyba jest też Axmanem, tak jak ja. Ale dlaczego ja go nie ubiłem? Dobrze. Hełm się przyda, buty się przydadzą. Chyba tyle. No, miał Stone Sworda, więc spoko. Stone Axa. Z której strony idzie teraz Freeze, bo nie wiem. Idę się przejść jeszcze na drugi statek.
Te supply dropy nigdy nie znajduję. One ponoć są dobre, ale zwykle umieszczone już na frizie. To jest taki głupi błąd w sumie. Jak się na ten statek dostać? Tu musi być jakieś wejście, no musi być jakiś chest. Nie wiem. Dobra. Później się to najwyżej zczai. Na ten statek wiem, jak się dostać. Czyli niezbyt. Co? Dlaczego mi siekiera? Aha, jestem Axmanem, rzucam siekierą. Nigdy nie otwieraj skrzynek. Cholera. Mama mówiła, żebym skrzynek nie otwierał tak. No, dobra. Tu wyjdziemy? Nie, nie wyjdziemy. Gdzie tam? Idź do drabiny. Stone Axe, Golden Sword. No. O, i tu kolejny parkour na skrzynię. Pewnie tam pójdę. I pewnie znowu będę spadał. Spadnę pewnie pod koniec i świetnie. I będą się cieszyć wszystkie dzieci. Chociaż tu nie ma żadnej blokady głowy. Ale tam jest. Oczywiście, musi być. A nie, to nawet nie był żaden taki trudny parkour. Aha, tu trzeba przeparkurować, tak. Raz, dwa, trzy, cztery i piąty dłuższy. I teraz szósty, tak. Miejmy nadzieję, że się opłaci. Nie, nie opłaci się. No bez jaj. Weźcie mi nawet nie mówcie, że tak już to było wejście od razu, a ja jestem ślepy. Nie mam spodni, opłacało się na razie. Pusta skrzynia. Pewnie stąd ten koleś wziął to wyposażenie, które mam teraz. Chociaż już mam drugi level, więc tak znowu źle nie jest. Deathmatch? Nie. Ja nie chcę deathmatcha. Jeszcze. To jest jakieś przejście tajne. Wow, najwyższy poziom. No, jeszcze freeze. No, super, po prostu świetnie. Genialnie.
Dobra. No, już mam. Mech. Teraz muszę się wydostać i jej wyposażyć. 20 sekund do deathmatcha, ale tym razem jestem całkiem, całkiem zadowolony z wyniku. Ale pewnie ktoś tam ma już Iron Sworda. Nie no, Iron, same stony widzę. Jak dobrze pójdzie, to mam duże szanse, chociaż strzałów nie mam. Strzał nie mam. Tak, sobie tu dam, to sobie tu dam. I tyle. Gdzie jest ten koleś? Co? Wygrałem! LOL! GG? A, dobra. Wow. No to dobra. Zabiliśmy, no to wygraliśmy. To dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji. Na razie to wszystko. Cześć!